Co mają wspólnego Dunkin' Donuts, mikroprocesory i twoje codzienne zakupy? Na pierwszy rzut oka absolutnie nic, ale dla legendarnego inwestora Petera Lyncha każda z tych rzeczy mogła być początkiem dochodowej inwestycji. Lynch wiedział, że sukces na giełdzie nie wymaga skomplikowanych analiz ani zaawansowanej technologii. Wystarczy zrozumieć, jak działają firmy, które nas otaczają, i korzystać z codziennych obserwacji. Dzięki temu prostemu, ale skutecznemu podejściu osiągnął średnioroczną stopę zwrotu na poziomie 29% i zamienił fundusz Magellan w finansowego giganta. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak Peter Lynch wykorzystał tę prostą, ale genialną strategię, aby stać się legendą inwestowania i co najważniejsze, jak Ty możesz skorzystać z tych samych zasad, aby zbudować swój własny sukces na giełdzie. Zanim zagłębimy się w strategię, warto dowiedzieć się, kim właściwie jest Peter Lynch i dlaczego jego podejście zrewolucjonizowało świat inwestycji. Peter Lynch urodził się w 1944 roku w Stanach Zjednoczonych i już od młodych lat musiał zmagać się z trudnościami. Po śmierci ojca jako nastolatek podjął się pracy kadiego na polu golfowym, co okazało się kluczowe dla jego późniejszej kariery. Dzięki tej pracy mógł rozmawiać z lokalnymi biznesmenami i inwestorami, co zaszczepiło w nim zainteresowanie światem finansów. Po studiach w 1966 roku rozpoczął pracę w grupie inwestycyjnej Fidelity, gdzie szybko zyskał reputację utalentowanego analityka. Ale prawdziwym przełomem była jednak jego kariera jako zarządzający funduszem Magellan Fund w latach 1977-1990. Dzięki wyjątkowemu podejściu do analizy inwestowania Lynch osiągnął niesamowite wyniki, czyli średnioroczny wzrost na poziomie 29% przez 13 lat. Dla porównania w tym samym okresie indeks S&P 500 osiągnął średnio około 11% wzrostu rocznie. A fundusz, którym zarządzał, wzrósł z 18 milionów dolarów do imponujących 14 miliardów, co uczyniło Lyncha legendą Wall Street. A jak tego dokonał? Kluczem było jego podejście, opieranie decyzji inwestycyjnych na prostych zasadach i codziennych obserwacjach. A teraz omówimy dokładnie, jak to działało. Lynch często powtarzał, że inwestowanie nie musi być skomplikowane. W rzeczywistości to właśnie prostota była kluczem do jego sukcesu. Oto trzy filary jego filozofii, które pomogły mu zbudować legendarną karierę. Inwestuj w to, co znasz, analiza i cierpliwość oraz podejście długoterminowe. Najbardziej znana zasada Lyncha brzmi invest in what you know, czyli inwestuj w to, co znasz. A co to oznacza w praktyce? Lynch twierdził, że indywidualni inwestorzy mają ogromną przewagę nad profesjonalistami, ponieważ mogą opierać swoje decyzje na codziennych obserwacjach. Kupujesz kawę w Dunkin' Donuts? Codziennie widzisz tłumy w lokalnej restauracji? To może być wskazówka, że firma, która stoi za produktem, ma potencjał. I to właśnie jego inwestycja w Dunkin' Donuts jest doskonałym przykładem. Zauważył, że biznes jest prosty do zrozumienia, a jednocześnie odporny na recesję. Ludzie nie przestaną kupować pączków i kawy nawet w trudnych czasach. Dzięki temu zyskał na tej inwestycji około 1500%.
Z drugiej strony Lynch ostrzegał przed inwestowaniem w branże, których nie rozumiemy. Jego słynny przykład dotyczy mikroprocesorów. Choć technologia była wtedy innowacyjna, produkty te były trudne do zrozumienia dla przeciętnego inwestora, a konkurencja mogła błyskawicznie wyprzedzić lidera. Jak sam twierdził, jeśli nie możesz wyjaśnić dziesięciolatkowi, czym zajmuje się firma, nie inwestuj w nią. Lynch wielokrotnie podkreślał, że inwestowanie wymaga rzetelnej analizy i cierpliwości. Jego podejście do analizy opierało się na prostych pytaniach. Czy firma ma solidne fundamenty? Czy jej produkt jest popularny? Czy ma potencjał do wzrostu? A jeden z kluczowych wskaźników, na które zwracał uwagę, był wskaźnik PEG, czyli stosunek ceny do wzrostu zysków. Dzięki niemu Lynch potrafił określić, czy firma jest wyceniana rozsądnie względem swojego potencjału wzrostu. A przykładem jego cierpliwego podejścia była inwestycja w Kaiser Industries. Lynch kupił akcje tej firmy, kiedy ich cena spadała z 26 dolarów do 16, potem do 10, aż w końcu do 3 dolarów. I wbrew emocjom innych inwestorów Lynch nie tylko trzymał akcje, ale także dokupował więcej. A nawet zachęcał własną matkę do inwestycji, ponieważ dokładnie rozumiał, jak działa firma. Ostatecznie, gdy Kaiser Industries rozdzieliła swoje aktywa pomiędzy akcjonariuszy, jego inwestycja przyniosła ogromny zysk, otrzymując około 50 dolarów za akcję. Lynch mówił, często ludzie tracą pieniądze na giełdzie, bo kupują akcje, których nie rozumieją, a kiedy ich cena spada, panikują i sprzedają. Kluczem jest zrozumienie firmy i zaufanie jej fundamentom. Według Lyncha giełda nie jest miejscem dla tych, którzy szukają szybkich zysków. Twierdził, że najlepsze wyniki osiąga się inwestując na długi termin, nawet 10 czy 20 lat. Jeśli kupujesz akcje z myślą o krótkim okresie, to jakbyś rzucał monetą. Lynch stworzył termin ten bagger, który odnosi się do akcji, których wartość wzrosła dziesięciokrotnie. I to właśnie takich inwestycji szukał, prowadząc Magellan Fund. Na przykład McDonald's, firma, która była niedoceniana w pewnym momencie, a następnie rozwinęła się globalnie, przynosząc gigantyczne zyski. No i jak widać, zasady Petera Lyncha są banalnie proste. Inwestuj w to, co znasz, zawsze wykonuj analizę przed zakupem i myśl długoterminowo. A teraz pokażę, jak indywidualni inwestorzy mogą wykorzystać te zasady w praktyce. Według niego sukces na giełdzie nie wymaga geniuszu, a jedynie zdrowego rozsądku, cierpliwości i gotowości do nauki. Inwestorzy indywidualni nie są ograniczeni tak jak zarządzający funduszami, którzy muszą działać zgodnie z restrykcyjnymi zasadami i podejmować decyzje, aby spełnić oczekiwania tysięcy klientów. Może działać elastycznie, inwestując w małe spółki lub te, które są poza zainteresowaniem dużych instytucji. Indywidualny inwestor ma przewagę, bo może korzystać z tego, co widzi każdego dnia. Jeśli widzisz kolejki w lokalnym sklepie lub restauracji, masz informacje, które mogą pomóc w wyborze inwestycji. Doskonałym przykładem jest jego podejście do Dunkin' Donuts. Jako przeciętny konsument zauważył, że ludzie nie rezygnują z kawy i pączków nawet w trudnych ekonomicznie czasach, a tego typu obserwacje mogą pomóc każdemu inwestorowi w znalezieniu solidnych okazji.
Lynch radził, aby inwestorzy patrzyli na swoje otoczenie jak na źródło inspiracji. Jego strategia polegała na tym, aby zwracać uwagę na produkty i usługi, które cieszą się popularnością w codziennym życiu. Przykłady mogą być bliższe, niż nam się wydaje. Od ulubionych kawiarni, po sieci supermarketów czy firmy technologiczne, których produkty sami używamy. Pamiętaj jednak, że samo zauważenie popularności firmy to za mało. Każdy potencjalny pomysł inwestycyjny musi być dokładnie przeanalizowany. Peter często mówił, że zrozumienie firmy to podstawa. Nie chodzi tylko o to, żeby wiedzieć, co firma robi, ale także o to, jak zarabia pieniądze, jakie są jej mocne strony i gdzie może pojawić się ryzyko. Uważał, że inwestorzy powinni sprawdzać fundamenty firmy, takie jak stabilność finansowa, zadłużenie czy potencjał wzrostu. Podkreślał również znaczenie cierpliwości. Inwestowanie to proces długoterminowy, który wymaga gotowości do wytrzymania spadków. A jak sam twierdzi, najlepsze wyniki osiągałem dzięki akcjom, które trzymałem przez 5, 6, a nawet 7 lat. Sukces wymaga czasu. Jednym z największych błędów inwestorów jest panika podczas spadków akcji. Lynch twierdził, że spadki są naturalną częścią rynku, a nawet dobrą okazją do zakupu. Bo jeśli rozumiesz firmę i wierzysz w jej fundamenty, spadki to szansa, a nie powód do sprzedaży. Także jak widzisz, każdy indywidualny inwestor ma potencjał, aby odnieść sukces, jeśli tylko zastosuje się do zasad Lyncha. Także obserwuj swoje otoczenie, analizuj biznesy, które znasz i myśl długoterminowo. A sam Lynch pozostawił po sobie nie tylko imponujące wyniki finansowe, ale również wiedzę, która inspiruje miliony inwestorów na całym świecie. Dodatkowo Lynch jest autorem dwóch bestsellerowych książek, One Up on Wall Street oraz Beating the Street, które stały się obowiązkową lekturą dla każdego, kto chce zrozumieć zasady inwestowania. W tych książkach dzieli się swoimi doświadczeniami z Magellan Fund oraz strategiami, które każdy może zastosować we własnym portfelu inwestycyjnym. Lynch głęboko wierzy w potencjał zwykłych ludzi. Jego zasada Invest in what you know zachęca inwestorów, by czerpali inspiracje z codziennego życia, zamiast ślepo podążać za analizami ekspertów. Według niego sukces na giełdzie nie jest zarezerwowany dla Wall Street, a każdy może osiągnąć dobre wyniki, jeśli będzie stosował zdroworozsądkowe podejście. A cała jego kariera pokazuje, że właśnie kluczem do sukcesu są prostota, cierpliwość i umiejętność myślenia długoterminowego. Peter Lynch na zawsze zmienił sposób, w jaki patrzymy na inwestowanie, a jego podejście dowodzi, że sukces na giełdzie jest w zasięgu każdego z nas, jeśli tylko będziemy gotowi poświęcić czas na naukę i podejmowanie przemyślanych decyzji. Jednak Lynch to tylko jeden z gigantów świata finansów. Jeśli chcesz poznać historię innego skutecznego inwestora, koniecznie obejrzyj nasz film o Paulu Tudorze Jonesie, człowieku, który przewidział czarny czwartek i zarobił na nim miliony, gdy wszyscy inni tracili.